Moi drodzy, jak się pewnie spodziewacie, to jeszcze nie koniec emocji na dziś. Jacek jest w posiadaniu tajemniczej skrzynki, której zawartość już za chwilę poznamy. Jacku, zapraszam do siebie.
Co znajduje się w skrzynce, z powodu której dorosły facet płakał dziś jak dziecko?
Otwórz proszę skrzynkę i przeczytaj, co jest w środku.
Nie chciał tej nagrody, ale pośród słodyczy, randek, koszy owoców taką właśnie wylosował.
Wskaż jednego z chłopaków, który jeszcze dziś opuści Hotel Paradise razem z tym, który nie znalazł pary na rajskim rozdaniu.
I wszystko stało się jasne. Właśnie dlatego dźwigał ten list jak sztangę cięższą od samego siebie.
Jacku, czy jesteś gotowy, żeby podjąć tę decyzję?
Na tę decyzję ani trochę chyba nie da być się gotowym. Ja tutaj nie widzę żadnej osoby, która ma opuścić hotel. Dlatego bardzo bolesne to jest i przerażające.
Poznajmy w takim razie twój wybór.
Hotel Paradise opuści dzisiaj Krzysiu.
Niewiarygodne.
Jacku, możesz wrócić na miejsce. Szczerze mówiąc, nie wiem, co mam powiedzieć.
Ja też.
Jest mi bardzo przykro. Takiej decyzji chyba nie spodziewał się nikt. Czy chciałbyś coś powiedzieć?
Będzie mi brakować was wszystkich. W szczególności chyba najbardziej dwóch osób. Wiadomo, będzie to Tori i Roch. Z wami miałem tutaj najlepszy kontakt. Co mogę powiedzieć? Bawcie się dalej. I trzymam za was kciuki wszystkich.
Takie są zasady naszej rajskiej gry. Muszę to powiedzieć. Masz 15 minut, żeby się spakować i opuścić Hotel Paradise.
Tego nie spodziewał się nikt.